Anna zapomniała o pokwitowaniu znalezionym w torbie Elżbiety Burns. Tyle było najrozmaitszych spraw do załatwienia, wypadek Włodka Motycza, przejmowanie dochodzenia. Wszystko to razem tak się zbiegło, że zapomniała. Kiedy przeglądając akta natrafiła na ten kawałek papieru, natychmiast pojechała na dworzec główny. Z przechowalni odebrała bardzo elegancki neseser z jasnej, mięciutkiej skóry. Umieją na świecie robić takie cacka, pomyślała mimochodem i zawiozła neseser do komendy. Nie mogła go jednak otworzyć, nie miała kluczyka. Wezwała więc na pomoc sierżanta Tomczyka, który pełnił w komendzie funkcję etatowego włamywacza. Błyskawicznie uporał się z zamkami, nie niszcząc walizki. Myślałem, że złoto, a tu same papiery, mruknął niechętnie sierżant. Szkoda fatygi. Anna z ogromnym zainteresowaniem przeglądała zawartość walizeczki. Paręset stron fotokopii i kilkadziesiąt rękopisu. Wszystko to najwidoczniej dość długo leżało, bo papier był już miejscami pożółkły. Znała trochę angielski, ale nie tak dobrze, żeby się zorientować, o co tu chodzi. Postanowiła porozumieć się z szefem. Pułkownik przyjął ją natychmiast. Co nowego? Jak tam samodzielna działalność śledcza? Rozwija się ku chwale ludowej ojczyzny, uśmiechnęła się Anna. Przychodzę do pana pułkownika z takim większym elaboratem. Właśnie widzę sporą porcję papieru. Co to takiego? Zamordowana Elżbieta Burns zostawiła to w przechowalni na dworcu głównym. Oczywiście przed zamordowaniem. Domyślam się. Pokażcie te materiały. Zdaje się, że pan pułkownik zna angielski. Radzę sobie. Pułkownik zaczął uważnie studiować fotokopie wykonane z maszynopisu. Dopiero po dłuższej chwili oderwał wzrok od papierów. Interesujące, powiedział, spoglądając na Annę. Wie pani, co to jest? Praca naukowa na tematy przyrodnicze. Coś z biologii. Trzeba by się porozumieć z jakimś fachowcem. Więc pani twierdzi, że te papiery znajdowały się w walizce Elżbiety Burns? Tak, taka nieduża walizeczka. Oddała ją do przechowalni na dworcu głównym. O tyle dziwne, że przyleciała do Warszawy samolotem i wracać także miała zamiar samolotem. Znaleźliśmy bilet lotniczy. Tak, pułkownik pokiwał głową. No cóż, będziemy musieli porozumieć się w tej sprawie z jakimś naukowcem, a może nawet z paroma naukowcami. Rzeczywiście, wygląda to dość tajemniczo. Motycz czuł się coraz lepiej. Szybko wracał do zdrowia. Jego żelazny organizm radził sobie znakomicie ze skutkami kraksy. Bardzo się ucieszył, zobaczywszy Annę. Jesteś doprawdy niezwykle szlachetną kobietą. Dziękuję ci za odwiedziny i za kwiatki. Przysuń sobie krzesło, siadaj i opowiadaj. Zaczekali, aż pielęgniarka wyjdzie z pokoju i Anna opowiedziała o tajemniczej zawartości nesesera.
Co na to pułkownik? Spytał Motycz, w którego oczach pojawiły się żywsze błyski. Bardzo się tym zainteresował. Ja myślę, przecież to może nadać sprawie zupełnie nowy kierunek. Słuchaj, Anka, to bomba. Babka przywozi z Londynu fotokopię rozprawy naukowej w języku angielskim. I kilkadziesiąt stron rękopisu, uzupełniła Anna. Otóż to, kilkadziesiąt stron rękopisu. Ten rękopis podpisany? Tak, Frederick Oliver Webster. Podpisany odręcznie? Tak. Sensacja. Gdybym mógł, to bym już wstał z tego cholernego łóżka i zabrał się do roboty. W jaki sposób Elżbieta Burns weszła w posiadanie tych fotokopii i tego rękopisu? Jak ci się zdaje? Ukradła jakiemuś naukowcowi. Zgoda, ale w jakim celu? I w jakim celu przytaszczyła to wszystko tutaj? Przecież nie po to, żeby robić karierę naukową na bazie pracy tego Anglika. Szantaż, powiedziała Anna. Motycz aż podskoczył na łóżku. O właśnie, szantaż. To by nam bardzo pasowało. W takim wypadku Barańska rzeczywiście nie miałaby nic wspólnego z tym morderstwem. No jasne, że nie. Chyba że, Motycz zmarszczył brwi, chyba że Barańska byłaby w jakiś sposób zamieszana w ten szantaż. Nie wiadomo, jakie ma powiązania. To w tej chwili trudno zgadnąć. Nie możemy tak od razu wyłączyć jej ze sprawy. A jeżeli na przykład jest związana uczuciowo z osobą, którą szantażowała Elżbieta Burns? Kobiety zakochane zdolne są do różnych rzeczy. Tak, zakochane kobiety zdolne są do różnych rzeczy, powtórzyła Anna. Przesłuchiwałaś Barańską? Spytał Motycz. Oczywiście. No i co? Jakie odniosłaś wrażenie? Że ona nie otruła kuzynki. Tym niemniej coś tam usiłuje ukryć. Strasznie się cisnęła, jak ją zapytałam o źródła dochodów. To rzeczywiście tajemnicza sprawa, powiedział Motycz. Salowa żyjąca na takiej stopie. Skąd bierze na to wszystko? Chyba że się puszcza z zagranicznymi gośćmi. Wydaje mi się jednak, że dosyć jest młodszych. Za duża konkurencja. Kiedy ją spytałam, czy ma jakichś wrogów, trochę się zmieszała. Właściwie nie odpowiedziała mi na moje pytanie. Z tego dałoby się ewentualnie wyciągnąć wniosek, że może ktoś chciał zlikwidować Barańską, a tamta zginęła tylko przez przypadek. Otóż to, przytaknęła Anna. Takiej ewentualności także nie wolno wykluczyć. Zdenerwowała ją również wiadomość, że znaleźliśmy zeszyt z telefonami. Motycz zamyślił się. To wszystko jest cholernie skomplikowane. Nie ulega wątpliwości, że Barańska ma coś na sumieniu i nie jest skłonna do szczerej rozmowy. Zauważyłem to już wtedy, kiedy pierwszy raz ją przesłuchiwałem. Była bardzo ostrożna i niezmiernie oszczędnie odpowiadała na pytania. Cwana baba. Ale chyba coraz mizerniej wygląda nasz pierwotny motyw zbrodni, powiedziała Anna.
Ciotka testament. Tak, teraz to trochę odpływa na dalszy plan, przyznał Motycz. Początkowo to tak bardzo wyraźnie się rysowało i pozornie nie budziło wątpliwości. Przyznaję, że zasugerowałem się sprawą tego spadku. Nigdy nie trzeba się śpieszyć z wyciąganiem wniosków, choćby wydawały się one zupełnie oczywiste. No cóż, w obecnej sytuacji nie pozostaje nam nic innego, jak czekać na wynik ekspertyzy fotokopii. Przypuszczam, że szef zabierze się do dzieła energicznie. Poczta otrzymała polecenie, żeby całą korespondencję przychodzącą na nazwisko Doroty Barańskiej przekazywać do komendy M O. Któregoś dnia doręczono Annie między innymi list lotniczy z Włoch, a ściślej mówiąc z Rzymu. Rozerwała kopertę. Na biurko wyleciała kolorowa fotografia formatu pocztówkowego. Na tle pomnika Marka Aureliusza roześmiany mężczyzna w błękitnej koszuli z zawiniętymi rękawami. Anna drgnęła. Adam Sowiński. Na odwrocie parę słów skreślonych pośpiesznie. Żeby moja najmilsza Dorotka nie zapomniała o mnie. W kopercie był także list. Najukochańsza moja, powodzi mi się tutaj znakomicie. Italia jest wspaniałym krajem. Dużo podróżuję i dużo zwiedzam. Czas szybko mija. Już w przyszłym tygodniu chcę wracać do Warszawy. Stęskniłem się za tobą, kochanie, ogromnie. Rozmawiałem z Edwardem. Jak najbardziej popiera nasze plany. Liczę na to, że do mojego powrotu już coś zdołasz konkretnie załatwić. Pamiętaj, że to jedyna okazja, która się może już nigdy nie powtórzyć. Bądź dzielna i twarda. Całuję cię i ściskam bardzo mocno. Twój stęskniony Adam. Anna wolno wsunęła list do koperty i zamyśliła się. Była zaskoczona, wstrząśnięta. Więc Barańska i Adam. Sensacyjne odkrycie. Tego się nie spodziewała. Adam. Kawał łobuza, kombinator, facet niesolidny, nie mający żadnych skrupułów, jeżeli chodzi o zdobywanie pieniędzy. Niby jest lekarzem, zapowiadał się nawet jako zdolny ginekolog, ale miał jakieś poważniejsze konflikty z Ministerstwem Zdrowia. Coś tam nie było w porządku. Zabrał się do interesów, które chyba nie wyglądały zbyt kryształowo. Jego kontakt z Barańską mógł nadać sprawie nowy aspekt. Co znaczą tajemnicze aluzje zawarte w liście? O jakich planach mowa? Kto to jest Edward? Co oni kombinują? W jakim celu Adam pojechał do Włoch? Załączyła list i fotografię do akt. Zamknęła szufladę biurka i podniosła słuchawkę. Postanowiła zobaczyć się z Krystyną. Spotkały się jak zwykle w Nowym Świecie. Lubiły tę kawiarnię. Już dawno przestała być ostatnim krzykiem mody i teraz było w niej zazwyczaj pustawo. Nastrój dużej, niezbyt zatłoczonej sali sprzyjał spokojnej pogawędce. Krystyna promieniała. Patrząc na nią, wydawało się, że ubyło jej dziesięć lat.
Anka, taka jestem szczęśliwa, taka szczęśliwa. Nie wyobrażasz sobie. Wyobrażam sobie, uśmiechnęła się Anna. Mówił mi Paweł, że wszystko w najlepszym porządku. Operacja udała się fantastycznie. Sam profesor nie spodziewał się, że wszystko tak znakomicie pójdzie. Wierzyłam, cały czas wierzyłam, że się uda, że musi się udać. Wiara, rozumiesz, Anka? Wiara. Umiejętności profesora także nie były bez znaczenia, zauważyła Anna, którą trochę zaczynał denerwować i niepokoić ten mistyczny nastrój Krystyny. Oczywiście, profesor jest genialny, a poza tym, co to za porządny człowiek, jaki dobry patriota. Czy wiesz, że Amerykanie obiecywali mu podobno złote góry, żeby do nich się przeniósł? Powiedział, że w Polsce także są ludzie chorzy na serce, którzy potrzebują jego pomocy. Odrzucił tę ofertę, chociaż mógł zdobyć miliony. Anna pokiwała głową. No cóż, nie każdy leci na forsę. Są jeszcze u nas ludzie ceniący sobie bardziej inne wartości. Niestety takich jest coraz mniej. Ale dajmy temu spokój. Nie jestem w nastroju do tego typu rozważań. Powiedz mi lepiej, co porabiasz. Jak sobie radzisz? Pod jakim względem? Finansowo oczywiście. Krystyna skrzywiła się. No cóż, niebogato, ale jakoś tam ląduję. Ostatnio tak byłam zaabsorbowana chorobą i operacją Małgosi, że dosyć poważnie zawaliłam robotę. Nie mogłam inaczej. Teraz będę się musiała zmobilizować. Może chcesz, żebym ci pożyczyła parę złotych? Zapytała Anna. Dziękuję ci, Aniu. Bardzo jesteś poczciwa. Na razie jednak nie skorzystam z twojej propozycji. Napisałam do rodziców. Przyślą mi trochę dolarów na P K O. Chociaż już tysiąc dolarów musieli wybulić na wnuczkę. Ale nie żałują. Są tak samo szczęśliwi jak i ja. Tysiąc dolarów? Tak, tak się umówiłam z profesorem. Z tym, który operował Małgosię? Zdumiała się Anna. Ależ nic podobnego. Mam na myśli profesora Mortinbera. Cóż to znowu za facet? To ty nic nie wiesz? Nawiązałam kontakt z mędrcem wschodu, z przedstawicielem tybetańskich nauk tajemnych. Prawda, wspomniałaś mi coś wtedy, uśmiechnęła się Anna, ale nie chciałaś mówić na ten temat. Krystyna kiwnęła głową. Tak, pamiętam, wtedy nie mogłam. Bałam się, że wszystko popsuję. Teraz, teraz chyba mogę. No więc opowiadaj, zachęciła ją Anna. To mnie interesuje. Nagle Krystyna spojrzała badawczo na przyjaciółkę. Ty pracujesz w milicji. Czyżby to było dla ciebie rewelacją? Słuchaj, Anka, rozmawiamy zupełnie prywatnie i musisz mi przyrzec, że z tego, co ci powiem, nie wyciągniesz żadnych służbowych konsekwencji. On pomógł Małgosi, rozumiesz? Ja wierzę w to, że on pomógł. Możesz mnie nazywać kretynką, idiotką, jak tylko chcesz, ale ja... Słuchaj, to nie są żarty. Jeżeli on może pomóc, to może i zaszkodzić. Słyszałaś chyba o tym, że hinduscy fakirzy potrafią zabijać swych wrogów na odległość. Lepią taką figurkę i... Wiem, wiem, przerwała jej ze śmiechem Anna. Widzę, że naprawdę poważnie cię wzięło. No dobra, nic nikomu nie powiem, jeżeli oczywiście to, co od ciebie usłyszę, nie będzie wyraźnie kolidowało z kodeksem karnym.
W ogóle nie ma nic wspólnego z kodeksem karnym, zapewniła ją Krystyna. To są sprawy związane z niebywałą koncentracją woli ludzkiej. W porządku, opowiadaj o tym tybetańskim magu. I Krystyna opowiedziała o swojej pierwszej wizycie u profesora Mortinbera, starając się nie pominąć żadnego szczegółu. Anna słuchała uważnie, paląc papierosa. Kiedy Krystyna skończyła, popatrzyła na nią ze zdumieniem. Krysia, co się z tobą dzieje? Rany boskie! I ty rzeczywiście wierzysz w te wszystkie bzdury? Ty? Właśnie ty? Wierzę. Małgosia jest żywa i zdrowa. Zupełnie zdrowa. Rozumiesz? I będzie zdrowa całe życie. Ponieważ profesor Kopiński doskonale przeprowadził operację, powiedziała z naciskiem Anna. Krystyna spojrzała na nią z wyrzutem. Wiedziałam, że z tobą nie można mówić na te tematy. Żałuję, że ci powiedziałam. Większość współczesnych ludzi, a szczególnie Europejczyków, nie ma zielonego pojęcia o tych zagadnieniach. Ja także przecież jeszcze do niedawna śmiałam się z tego. Błagam cię, nie mów nikomu i nie wyciągaj żadnych konsekwencji służbowych w stosunku do profesora Mortinbera. Nie mam najmniejszego zamiaru, Anna wzruszyła ramionami. Wprawdzie powinno by się właściwie ścigać takich oszustów, którzy żerują na naiwności ludzkiej, na ludzkim nieszczęściu, ale nie istnieją praktycznie żadne przepisy prawne regulujące te sprawy. Ciągle jeszcze roi się w naszym kraju od różnych szarlatanów, magików, znachorów. Jedni działają zupełnie jawnie, drudzy się zręcznie kamuflują. Bądź spokojna, Krysiu. Ta rozmowa pozostanie między nami. Krystyna dotknęła dłoni przyjaciółki. Posłuchaj, Anka, powiedzmy nawet, że ten facet to zwyczajny szarlatan i że wyłudza forsę od naiwnych ludzi. Ale jeżeli ja uwierzyłam w jego siłę, uwierzyłam w to, że może uratować czy też dopomóc w uratowaniu Małgosi, to siła mojej wiary... Zastanów się, przecież tak zwane cuda w Lourdes są stwierdzonym faktem. To nie cuda w potocznym rozumieniu tego słowa. To niesłychana koncentracja woli, wiary. Taki chory, który wybiera się do Lourdes, całymi miesiącami przygotowuje się do cudu. Koncentruje się i właśnie ta koncentracja, ta niesłychanie potężna wiara, ta siła psychiczna sprawia ów cud, który wychodzi poza ramy naszej obecnej wiedzy lekarskiej. Mało wiemy o siłach psychicznych. Bardzo mało i prawie wcale ich nie kształcimy. Pochłonęła nas bez reszty technika, a o sprawach duchowych ludzie wiedzą coraz mniej. Anna zapaliła nowego papierosa. W tym, co mówisz, jest coś, powiedziała ugodowo. Niewątpliwie silna i bezkrytyczna wiara posiada znaczny ładunek, znaczną siłę. Powiedz mi, kochana, w jaki sposób trafiłaś do tego mędrca wschodu? Pani Ewa Stachurska powiedziała mi o nim. Ona także miała podobne kłopoty z synem. I ów przedstawiciel nauk tajemnych... Przestań kpić, sprawiasz mi przykrość. Nie znasz go, nie widziałaś go na oczy, nic o nim nie wiesz. Przepraszam cię, uśmiechnęła się ugodowo Anna. Zresztą dajmy już spokój wszystkim magom i czarodziejom. Grunt, że z Małgosią jest w porządku. To najważniejsze. Krystyna uspokoiła się.
Bardzo czuję się szczęśliwa, szepnęła. Naprawdę bardzo. Nie wyobrażasz sobie nawet. Ależ tak, doskonale sobie wyobrażam twój obecny nastrój. Powiedz mi, Krysiuniu, czy Adam w ogóle się do ciebie nie odzywa? Nie, a bo co? Nie interesuje się dzieckiem? Nigdy się nie interesował. Dlaczego pytasz? Ale alimenty jakieś płaci. Nie płacił i nie płaci. Zresztą nie przyjęłabym ani złotówki od tego łobuza. I nic o nim nie wiesz? Absolutnie nic mnie on nie obchodzi. Ale czemu się tak o niego dopytujesz? Po prostu uważam, że alimenty na dziecko płacić powinien i że ty zupełnie niepotrzebnie tak się unosisz honorem. To są moje osobiste sprawy, powiedziała Krystyna. Do tej pory dawałam sobie jakoś radę i dalej sobie poradzę, a od łajdaka niczego nie chcę. Spojrzała na zegarek. Strasznie żeśmy się zagadały. Muszę już iść, Aniu.